Zapytam właśnie o ten gest, bo w pierwszym odruchu ja miałem wrażenie, że on pokazuje, że, że to Webber...
Tak, moim zdaniem on, moim zdaniem sto procent był przekonany, że to wina Webbera.
Czy, natomiast Łukasz, Łukasz dzisiaj w poniedziałkowej gazecie sport kropka p l napisałeś, że pod zdjęciem, że to był gest do siebie samego, popełniłem głupotę.
Ja tak to odniosłem, bo w pierwszym odruchu wyglądało dla mnie to na głupotę. No jest, jest oczywiście, jestem szybszy, próbuję wyprzedzać, ale ewidentnie no, to oczywiście można się spodziewać, że co, że Vettel uważał, że, że będzie taka równoległa, taka sama decyzja, że w tym samym momencie nagle obaj skręcą w prawo, bo Webber będzie, Webber będzie wiedział, że, że zrobimy to miejsce.
Mhm.
No.
Mnie się wydaje, że oni po prostu, wiesz, jemu się wydawało, że jak oni jadą w ten sposób, to jak Vettel go wypycha, no to tamten, żeby rozsądny kierowca by po prostu zachował
Zachowując...
Tak, tylko że to nie było, tylko że to było takie, to, to był momencik, to było dosłownie
dystans, zjechał, prawda? No i, i to, i to było. No, no.
Tak.
jechali równo i to było takie skręcanie, a to nie był taki ruch, że od początku, że, że
Nie, nie, mnie się wydaje, że to w miarę taki stanowczy, ale no dało się, dało się zareagować.
Jak stanowczy, stanowczy powinni być teraz szefowie Red Bulla?
Tak mi się wydaje.
Co powinni zrobić? Wydaje wam się, że te zdarzenia z tego wyścigu przełożą się na dalszą rywalizację i jak?
Moim zdaniem stuprocentowo się przełożą, bo, bo to jest nie, nie, niebywałe, żeby, żeby, znaczy niebywałe, no zdarzało się oczywiście, ale chodzi mi o to, że to jest niezwykłe, że, że, że coś takiego się zdarza i, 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 i to jest za duża, za duże emocje w tym są, za duża adrenalina, żeby to zostało bez, bez śladu na, psy, na psychice, na zachowaniach w takich stresowych momentach na obydwu kierowcach. Ja pamiętam, jak, jak się Webber zachowywał, jak, jak, jak mówił, że nie można dopuszczać takich dzieciaków do, star- do startu wtedy, kiedy właśnie w, w Grand Prix bodajże Japonii e, jechali, tak, prowadzili chyba.
w dwa tysiące siódmym roku Webber był drugi, Vettel był trzeci,
O, Webber był drugi, Vettel trzeci, Vettel uderzył w tył.
Mhm.
za samochodem bezpieczeństwa w deszczu.
Tak, tak, tak. I tak, no to, i, i mówił, nie można ty, tego, takich dzieci dopuszczać do wyścigów, to mi się wydaje, że
Czyli koniec, koniec sielanki w Red Bullu?
Znaczy,
to będzie trochę tak, może tam jakieś spotkania integracyjne i tak dalej pomogą.
No na, na zewnątrz będą na pewno oficjalne komunikaty już.
na pewno to wpłynie na rywalizację, ale też pytanie, jak się zachowa zespół, no bo Red Bull cały czas utrzymuje, że nie ma podziału na pierwszego i drugiego kierowcę, obaj, obaj zawodnicy dostają taki sam pakiet, są równe szanse, mogą się ścigać, kto lepszy, ten wygrywa.
Mhm.
Z tym, że czytałem na, na blogu Jamesa Allena jego takie znaczące wspomnienie z zeszłego roku z Nürburgringu, gdzie Webber wygrał swój pierwszy wyścig w karierze. I ponoć była taka sytuacja, że w motorhomie Red Bulla po tym zwycięstwie nie było radości, tam dwóch inżynierów bardzo poważnymi minami coś tam dyskutowało. Wyszła, wyszła towarzyszka Webbera gdzieś tam właśnie do, do, do tego motorhomu i on powiedział, no fantastyczny moment, Mark wygrał. A ona, no wreszcie ktoś zauważył, że warto się z tego cieszyć. I, i, i też y, czy, y, słychać takie sugestie, że o ile Christian Horner, szef Red Bulla, mówi o tym właśnie, o równym poziomie, o tym, że obaj kierowcy zostaną jakby upomnieni, ale w Kanadzie ma być równa walka, to, to taka prawa ręka prawa ręka Dietera Mateschitza, szefa całego Red Bulla, jednak wzięła troszeczkę stronę Vettela w tej sytuacji, co też może być odczytywane na, w tym kierunku, że jednak ten Vettel, produkt Red Bulla, bo przecież on uczestniczył w tym programie młodych kierowców, w zasadzie to Vettel jest taką młodą gwiazdą i przyszłą gwiazdą formuły, a nie Webber, że to jednak on troszeczkę będzie forowany w tej sytuacji, no ale to są domysły i, i to będzie bardzo ciekawe, bo, bo ja, ja pamiętam już przed sezonem mówiłem, że o ile Red Bull był moim faworytem do, do, do mistrzostwa, to jednak problemem może być to właśnie, że zespół nie ma lidera i, i może dochodzić do sytuacji, że, że ktoś komuś urwie punkty, potem ten ktoś będzie chciał odebrać i ten jeden faworyt nie wygra, tylko obaj troszeczkę stracą. Tak było y, dwa lata temu z y, Alonso i, i Hamiltonem w McLarenie.